Powiem wam szczerze, już mnie zaczyna wkurzać ta kostka. Dzisiaj niby zwykłe mycie kostki miało być pięknie, a tutaj nie dość, że wyszły plamy olejowe, to jeszcze miały mycie po swoim błędzie. Wszystko musiało być tip-top, bo potem było zabezpieczanie. Odpowiedziałem na często zadawane pytania dotyczące maszyny, dysz i maski. Chcecie zdobyć kubek z logo Dominik Maluje? Piszcie w komentarzach, jak myślicie, jaka jest powierzchnia tej kostki. Hej, witam was, tutaj Dominik. Dzisiaj myjemy sobie kostkę, byliśmy już w tym miejscu, umyliśmy dachówkę, elewację, no i czas jeszcze na podjazd. Nie jest w złym stanie, gdzieniegdzie jakieś chwasty, dużo mchu, dużo błota, ale spoina będzie duża, więc na pewno nie będzie zbyt wygodnie. Zaczynamy sobie od płynu, doczyszczanie kostki. Ej, właśnie zaczęło padać i powiedzcie mi z czego. Tutaj ładnie, tutaj ładnie, tutaj ładnie, no ale tam już beznadziejnie. Lejemy sobie do pianownicy, aplikujemy ładnie na kostkę, no i za chwilkę myjemy pod wysokim ciśnieniem. Tutaj widać, że jest dołek i pewnie w to miejsce będzie nam się zlewało, więc odkurzacz też przygotowany, myjeczka Divo stoi już z tyłu, więc jedziemy. Ok, odpalamy myjkę. Ok, nałożyłem sobie tak, żeby mieć już dalej, ale chyba idę po jakąś bluzę, bo zimno. Patrzcie no. Może będzie lało, może nie. Skąd ja mam to wiedzieć? Kawałeczek umyty, natomiast dla pełnego efektu oczywiście musimy umyć wszystkie obrzeża, no i przede wszystkim palisady.
Wciągamy sobie wodę i powiem wam szczerze, już mnie zaczyna wkurzać ta kostka. Zaniosło się, leje co chwila, jest zimno, beznadziejnie, do dupy się tą kostkę myje, cały czas są jakieś spadki. Eee, nie mam siły już. No ale zobaczymy, wypłuczemy to i zostanie y, chodnik koło domu.
Oh, yeah, we know very well they'll try to break us down. They'll try to take it all away, knock us down to the bottom. Get up, get up, gotta get up, get up, 'cause they'll try to do it all, and they wanna see us fall. The only jump I'm gonna take is for your love.
No i jak tam? Niechlapiąca metoda, nie? Można mieć talerz, można mieć odsys, co tylko chcecie, ale co z tego, jak wszystko będzie wylatywało fugami. Ale to nie znaczy, że tego nie umyjemy. Witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj miałem sobie dokończyć mycie i zacząć zabezpieczanie i zapiaskowanie spoin. Przecież piękna jest pogoda i na pewno wszystko wyschło. No wyschło, tylko że patrzcie, mamy trzy fakapy z przodu. Jeden, dwa i za chwilę Wam pokażę trzeci. Plama olejowa została. Końcówka z plamy olejowej. I przód, zobaczcie. Punktowo dałem płyn i widać, że one są ładniejsze niż te, nie? Więc wygląda, jakby były takie plamki, więc musimy cały ten pasek w ogóle przemyć odtąd dotąd. Odetniemy sobie w tym miejscu. No i co, za chwilę będziemy męczyć te plamy olejowe. Ja nie mogę. Co tutaj jest? Pełno chwastów, mchu i do tego patrzcie, jakie plamki. I to jest niemalże wszędzie. Stało coś tutaj, kapało. W tym miejscu też. No i oczywiście klasycznie taplanie się w błocie, czyli tutaj mamy dołek. Odkurzacz już gotowy, podpinamy, no i myjemy. Ale pechowy ten dzień. Ok, mamy umyte, niech to sobie wysycha. Odkurzacz jak zwykle nieoceniony, za chwilę go weźmiemy stąd. Idziemy na przód. Zaczniemy sobie od tego wjazdu i tam faktycznie mm, domyjemy ten kawałek, no a potem będziemy męczyć te plamy olejowe. O, widać dobrze. Widzicie? Najgorzej, że jak się to zmoczy, to tego nie widać, a potem jak wyschnie, no to właśnie jest takie gówno. Jedziemy z tym. Ok, tenzi. I tak wiecie, żeby nie lać niepotrzebnie, naniesiemy sobie taką delikatną mgiełkę.
Powinno być ok. Tu już będzie gorzej. Tu już trzeba będzie pogłówkować. No i jeszcze powalczymy. Na początku ja bym to dał mm, właśnie specjala. No i zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. Ewentualnie. No mamy to doczyszczanie kostki, więc jeszcze tym możemy gdzieś tam dziabnąć. Za chwilę podgrzejemy sobie wodę do wrzątku i wypłuczemy to. Wiecie, kiedy będą największe jajca? Jak zostanie jeszcze większa plama niż była. Tylko że nie od oleju, a od płynu. <laughs> No i co? Została plama czy nie? Albo tu. Wiem tyle samo co wy, czyli nic. Ej, ja nie chcę nic mówić, ale to chyba było tutaj albo przed tą linią, tak jakby tu. Czyżby zeszło? Ej, czuję się jak łazap. Nie wiem, gdzie to jest. <laughs> I to powinno być to takie oh shit! Oh shit! Nie no, nie wiem gdzie, nie pamiętam, ale chyba tu. Hmm. Najważniejsza rzecz. Dajemy sobie olej na tłoka. Pomimo tego, że to będzie chodziło, wiecie, dosłownie, nie wiem, na zasadzie godzinka może? Na sekundkę, tak wiecie, na najniższym, nie wiem, czy to widać? O, właśnie o to chodzi. No i za chwilkę mm, dobierzemy sobie ciśnienie. Przede wszystkim dobierzemy sobie dyszę. W tym momencie chodzi na przelew, a potem puścimy na pistolet. No i będziemy mogli już malować, a właściwie zabezpieczać. Ok, skrzyneczka już przygotowana. Czasami pytacie, Dominik, jaką dyszę zastosować na dach? No nie wiem, no ja mam tyle, więc jakby no nie znam każdej z osobna, musiałbym zobaczyć. Natomiast czego ja używam? Ogólnie są niebieskie i zielone, przynajmniej u mnie. I powiem tak, za moich czasów to jeszcze nie było zielonych, niskociśnieniowych dysz do niższych ciśnień. Były tylko niebieskie, natomiast dzisiaj są zielone, więc technologia poszła do przodu. Te są nieparzyste, czyli na przykład pięćset trzynaście, a te są parzyste, więc na przykład pięćset dwanaście. No i tak jak mówiłem, one lepiej działają na niższym ciśnieniu, więc albo sobie damy pięćset trzynaście niebieską, albo sobie damy pięćset siedemnaście zieloną, albo ewentualnie pięćset dwanaście zieloną, ale to będzie mało. pięćset szesnaście tu jest jeszcze taka, no zobaczymy.
Potestujemy sobie kilka. No i będziemy mogli już sobie spokojnie zaczynać. Idziemy od końca, przesuwamy się do przodu. Maszyna stoi w tym miejscu i powinno być tak, że wszędzie będę miał dostęp, ponieważ mam dwa węże, piętnastka i piętnastka, jeden niebieski, a jeden żółty. No i jedziemy. Aha, no i przedłużka, nowy pistolet i przedłużka taka, wiecie, żeby się malowało spokojnie i swobodnie. Pyk, pyk. Budki B H P. Natomiast no moje stopy muszą odpocząć po tym kiszeniu się w gumiakach. Jedziemy. Maska, pamiętajcie. A, Dominik, jakiej używasz maski? Nie wiem, trzy M jakaś. Taka, no taka. Spoko. Używam jej chyba trzy lata. W sensie nie tej jednej. Zmieniam co pół sezonu i dla mnie jest ok. Natomiast musiałem szukać większej, bo zawsze kupowałem sobie M-kę i tak delikatnie mi spadała i tutaj czasami czułem coś, wiecie, na boku. Natomiast ta jest L-ka i pasuje idealnie na moją wielką gębę.
Should I be grateful or the taste be bittersweet? For the moment of perfection it slipped away. Away, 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 away. You were there for a moment, it slipped away, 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 away. You were there for a moment that slipped away. We could be dreaming. We could be dreaming. Maybe we're dreaming. We could be dreaming. Maybe it's alright. Let the moment pass us by, like a fraction of perfection that never ends. Blossom in springtime. It is hard to say goodbye. You were there for a moment, it slipped away, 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 away. You were there.
No i okej, tutaj z piaskiem, tutaj bez piasku. Kiedyś miałem taką klientkę. Wiecie, ja już taki podniecony na koniec chodzę, mówię, pani co, tutaj już jest piaseczek, już wszystko elegancko, już gotowe. A pani tak wyszła i tak, no, no to zepsuł mi pan ten efekt, co mi się podobał, czyli właśnie bez piasku, te fugi takie ciemne. <laughs> Także co kto lubi. Mi taki biały piaseczek w fugach się podoba, no patrzcie. Jedziemy dalej, zobaczymy, co tutaj klienci powiedzą.
We were there for a moment, there for a moment, there for a moment, slipped away. We were there for a moment, there for a moment, there for a moment, slipped.
I ja oczywiście zachęcam do swoich usług, dajcie suba, łapkę, dzwonek, jeżeli wam się podobało i widzimy się za tydzień, więc dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, cześć.